Zagadnienie początkowe metodą współczynników nieoznaczonych rozwiązuje się w zupełnie przewidywalny sposób. Czyli najpierw przy pomocy metody współczynników nieoznaczonych znajdujemy ogólne rozwiązanie naszego równania różniczkowego. Czasem też, jeśli trzeba, korzystamy z tego twierdzenia o dodawaniu rozwiązań, a następnie, gdy już mamy to ogólne rozwiązanie, to wykorzystujemy dane zagadnienie początkowe w celu wyznaczenia stałych C1 i C2 w tym rozwiązaniu. I w ten sposób otrzymujemy rozwiązanie tego konkretnego właśnie przykładu. Zatem myślę, że najlepiej będzie, jeśli od razu przejdziemy do rozwiązywania przykładów. Ok, więc tutaj mamy taki przykład, równanie różniczkowe y bis plus 5y' plus 4y równa się 4t plus 1 plus e do t. No i mamy tutaj zagadnienie początkowe y od 0 równa się 1 dziesiąta, y' od 0 równa się 1 i 1 dziesiąta. No dobra, no więc przede wszystkim widzimy, że to trzeba rozbić na dwa równania. Pierwsze to będzie, gdy będziemy mieli równe 4t plus 1, to równanie tutaj, a drugie, gdy będziemy mieli e do t. Każde z nich oddzielnie rozwiązać, następnie ich rozwiązania do siebie dodać, stworzyć ogólne rozwiązanie, no i podstawić warunki początkowe, żeby tutaj wyznaczyć dokładne rozwiązanie. Dobra, więc po pierwsze tutaj co? Nasz wielomian charakterystyczny to lambda kwadrat plus 5 lambda plus 4. No i znowu, no jak mamy wprawę, to możemy zauważyć, to jest lambda plus 1 razy lambda plus 4. Czyli nasze tutaj no, pierwiastki tego wielomianu charakterystycznego, no to to jest minus 1 i minus 4. Teraz patrzymy na nasze dane. Na nasze równania. W pierwszym przypadku mamy 4t plus 1, czyli po prostu wielomian. To to oznacza, że stała kontrolna równa się 0. W tym drugim przypadku mamy e do t po prostu, no to stała kontrolna to się równa 1. Zauważmy, że w żadnym przypadku stała kontrolna nie jest jednym z pierwiastków wielomianu charakterystycznego, więc nasze rozwiązania w obydwu przypadkach no, będą wielomian razy, no, o dobra, może tak, czyli tutaj w tym pierwszym przypadku 4t plus 1, nasze phi 1 od t to będzie jakieś at plus b, z takiej postaci będzie to rozwiązanie. W drugim przypadku phi 2 od t będzie po prostu a razy e do t. No dobra, no i musimy teraz <clears throat> sobie odpowiednio tutaj wyznaczyć, czyli Phi 1 prim od t, no to będzie po prostu równe a. Zaś phi 1 bis od t będzie równe 0. Podstawiamy do naszego równania, czyli mamy phi bis, no to będzie 0 plus 5 razy phi 1 prim to a plus 4 razy at plus b. I my chcemy, żeby to było równe naszemu 4t plus 1. Ok, 4t plus 1. No i uporządkujmy to. Tutaj 0 znika, tu mamy 5a plus 4at plus 4b równa się 4t plus 1. Skąd dostajemy wniosek, że 4a równa się 4, bo to jest współczynnik przy t, natomiast 5a <clears throat> plus 4b równa się 1. No i taki mamy układ równań. Tak naprawdę tu od razu widzimy, że a równa się 1, czyli mamy 5 plus 4b równa się 1, czyli 4b równa się minus 4, czyli b równa się minus 1, czyli nasze phi 1 od t równa się po prostu t minus 1. Taki tutaj mamy rozwiązanie. Dobra, teraz phi 2 od t. Jeszcze raz sobie napiszmy phi 2 od t równa się a razy e do t. No to phi 2 prim od t to surprise, surprise, a razy e do t. No i phi 2 bis od t to też jest a razy e do t. Podstawiamy do naszego równania, czyli co mamy? A razy e do t, dalej plus, jak jest dalej? 5y prim, czyli 5 razy a e do t, no i plus 4y, czyli 4 razy a razy e do t. I to ma się równać po prostu, e do t. Ok, więc w takim razie tutaj dostajemy 9, 10a e do t ma się równać e do t, czyli 10a ma się równać 1, czyli a ma się równać 1 dziesiąta, czyli nasze phi 2 od t równa się 1 dziesiąta e do t. Zatem nasze rozwiązanie tutaj takie no, szczególne, no to jest po prostu suma tych dwóch rozwiązań, czyli tu wyszło t minus 1 plus 1 dziesiąta e do t. A jeszcze dodatkowo chcemy rozwiązanie ogólne tego jednorodnego układu jednorodnego równania, to wtedy zgodnie z tym, że mamy minus 1 i minus 4, to nasze rozwiązanie ogólne to będzie c1 razy e do minus t plus c2 razy e do minus 4t. To dodajemy. No i to jest nasze y od t. No dobra, i teraz chcemy wykorzystać zagadnienie początkowe. Przypomnijmy sobie, od y od 0 to 1 dziesiąta, y prim od 0 to 1 i 1 dziesiąta. Ok, więc mamy prim od 0 równa się 1 i 1 dziesiąta. No dobra, no i podstawmy, czyli jak podstawimy 0 pod t, to będziemy mieć c1 plus c2 plus, a w zasadzie minus, bo tutaj t się po prostu zeruje, minus 1 i plus 1 dziesiąta i to ma się równać 1 dziesiąta. No, a właśnie, jeszcze potrzebujemy y prim od t. To co to będzie? To będzie minus c1e do minus t, minus 4c2e do minus 4t, to tutaj plus 1 i plus 1 dziesiąta e do t. Jak tu podstawimy 0, no to dostaniemy minus c1, minus 4c2, plus 1 plus 1 dziesiąta ma się równać 1 i 1 dziesiąta. Zauważmy, że tu się fajnie składa. 1 dziesiąta się kasuje, tutaj 1 i 1 dziesiąta się kasuje i dostajemy c1 plus c2 równa się 1 i minus c1 minus 4c2 równa się 0. No to możemy dodać od razu stronami i dostaniemy minus 3c2 równa się 1, czyli c2 równa się minus 1 trzecia. No a c1 w tym momencie minus 1 trzecia równa się 1, czyli c1 równa się 1 i 1 trzecia. Czyli nasze rozwiązanie tego zagadnienia początkowego to jest funkcja y od t równa tutaj c1, czyli 1 i 1 trzecia razy e do minus t, a minus t tutaj trochę lepiej to napiszmy. Dalej minus 1 trzecia razy e do minus 4t. No i dalej mamy plus t minus 1 plus t minus 1 plus 1 dziesiąta e do t. To jest właśnie rozwiązanie naszego zagadnienia początkowego.
Jeszcze jeden przykład, tym razem zagadnienie początkowe y bis plus y prim minus 2y równa się 4 cosinus t minus 2 sinus 2t. No i mamy, że y od 0 równa się minus 1, a y prim od 0 równa się 1. No dobra, no i znowu chcemy to tutaj rozwiązać. No to musimy znowu rozbić na 2, no bo 4 cosinus t i minus 2 sinus 2t się nie da połączyć, mają inny współczynnik, inną tutaj no, argument, więc musimy to rozbić na dwa równania, które rozwiążemy, a następnie ich rozwiązania dodamy. No bo co? No bo tutaj nasza stała kontrolna, no to to będzie po prostu i. Tak? No bo tutaj właśnie mamy jakby alfa, czyli e do alfa t, no to alfa jest równa 0, natomiast właśnie w kosinusie nasze beta t to jest t, czyli beta jest równa 1, czyli mamy i. A w tym drugim mamy inną stałą kontrolną, 2i. No i właśnie, tak to trzeba podejść. Nasz wielomian charakterystyczny to jest lambda kwadrat plus lambda minus 2. No to to jest lambda plus 2 razy lambda minus 1. To sobie można sprawdzić, czyli tutaj nasze pierwiastki wielomianu charakterystycznego to jest minus 2 oraz 1. Więc znowu widzimy, że tutaj się żaden nie pokazuje. No to co? No to w takim razie nasze rozwiązania. W pierwszym przypadku nasze phi 1 od t to będzie po prostu a razy cosinus t plus b razy sinus t. Natomiast phi 2 od t będziemy mieć c razy cosinus 2t plus d razy sinus 2t. Takie będą nasze właśnie tutaj rozwiązania. No dobra, no i w takim razie phi 1 prim od t to będzie pochodna z tego, to będzie minus a sinus t, a tutaj plus b cosinus t. <clears throat> No i phi 1 bis od t, no to znowu tutaj będzie minus a cosinus t minus b sinus t. No dobra, i wstawiamy to do naszego równania. No tutaj mamy, przynajmniej nie mamy za bardzo liczb, więc mamy minus a cosinus t minus b sinus t plus phi prim, czyli minus a sinus t plus b cosinus t, no i minus 2 phi po prostu, czyli minus 2a cosinus t i minus 2b sinus t. I to chcemy, żeby było równe 4 cosinus t. Ok.
No to teraz to uporządkujmy. Czyli cosinus t wyciągamy przed nawias. Wtedy co przy nim będzie? Minus a, dalej plus b i minus 2a. I to, no i to po prostu tyle. No to znaczy dalej plus sinus t. I tutaj przy sinus t mamy minus b, minus a i minus 2b. No i to ma się równać 4 cosinus t. Skąd wniosek, że przy cosinusie mamy czwórkę, przy sinusie mamy 0, czyli minus 3a plus b ma się równać 4, natomiast minus a minus 3b ma się równać 0. Ok, czyli tu aż się prosi, żeby stwierdzić, że a równa się minus 3b. Podstawić do pierwszego, to będziemy mieć 9b plus b równa się 4, 10b, czyli b równa się 4 dziesiąte. No a w takim razie a równa się to razy minus 3, czyli minus 1,2. No i w takim razie nasze phi 1 od t <clears throat> jest po prostu równe a cosinus t, czyli minus 1,2 cosinus t plus 4 dziesiąte sinus t. No i to jest pierwsza część załatwiona. Teraz druga. <clears throat> Więc phi 2 od t, no zasadniczo... Aha, nie no, trzeba by jednak napisać. Phi 2 od t to będzie c razy cosinus 2t plus d razy sinus 2t. Tak tam chyba napisałem, tak? Tak. Więc phi 2 prim od t, no to tutaj te dwójki będą wychodzić, więc się zrobi minus 2c sinus 2t. <clears throat> A tutaj plus 2d cosinus 2t. No i phi 2 bis od t, no to tutaj znak nam się nie zmieni i zostanie minus 4c cosinus 2t. A tu się znak zmieni, bo przechodzimy na minus sinus, więc będzie minus 4d cosinus 2t. No i znowu podliczamy to sobie, więc tam było phi bis, no to będzie minus 4c cosinus 2t minus 4d. Coś tutaj, aha, tutaj powinien być sinus. Minus 4d sinus 2t. Dalej plus phi prim, czyli minus 2c sinus 2t plus 2d cosinus 2t. No i dalej by było minus 2 phi, czyli minus 2c cosinus 2t i minus 2d sinus 2t. I my chcemy, żeby to było równe ile tam? Minus 2 sinus 2t. Minus 2 sinus 2t.
No dobra, to róbmy porządki. Cosinus 2t razy i tutaj będzie minus 4. Dalej cosinus plus 2d, minus 4c plus 2d i minus 2c. Plus sinus 2t, no i przy nim jest minus 4d, minus 2c, minus 2c, no i dalej jest minus 2d. I to ma być równe minus 2 sinus 2t. Ok, czyli przy kosinusie jest 0, czyli minus 6c plus 2d równa się 0, a przy sinusie jest minus 2, czyli minus 6d minus 2c równa się minus 2. Taki układ równań mamy. Stąd 2d równa się 6c, czyli d równa się 3c. Od razu widzimy i podstawiamy tutaj. Czyli minus 6 razy 3c to minus 18c, minus 2c równa się minus 2. To jest minus 20c, więc dzielimy przez minus 20 i dostajemy c równa się 1 dziesiąta. No i teraz d to po prostu to razy 3, czyli to będą 3 dziesiąte. Czyli nasze phi 2 od t, no to było, jak to było? To było c, gdzie to jest? C razy cosinus 2t plus d razy sinus 2t. Czyli 1 dziesiąta cosinus 2t plus 3 dziesiąte sinus 2t. Ok, więc nasze rozwiązanie. Poprzednio tutaj dostaliśmy, gdzie to jest? Minus 1,2 cosinus t plus 4 dziesiąte sinus t. Minus 1,2 cosinus t plus 4 dziesiąte sinus t. Teraz do tego dodajemy to, czyli mamy plus 1 dziesiąta cosinus 2t plus plus 3 dziesiąte sinus 2t. No dobra, no i jeszcze rozwiązanie ogólne. Tutaj nasz wielomian charakterystyczny miał pierwiastki minus 2 i 1, czyli rozwiązanie ogólne to będzie c1 razy e do minus, to było minus 2 i 1, tak? Minus 2 i 1. C1e do minus 2t plus c2e do t. To jest nasze y od t. No i dobra, i teraz jeszcze zagadnienie początkowe. Przypomnijmy sobie, jakie ono było. Y od 0 minus 1, y prime od 0, 1. Y od 0 minus 1, y od 0, 1. Ok, no to zobaczmy. Jak podstawimy 0, to się zrobi c1 plus c2 Tutaj cosinus 0 to jest 1, więc minus 1,2. Sinus 0 to jest 0, więc to znika. Tutaj będziemy mieć cosinus 0 znowu, czyli plus 1 dziesiąta. I to się zeruje i to wychodzi minus 1. Natomiast, aha, tutaj było y prim. No właśnie, y prim od t musimy też policzyć, więc y prim od t, no to co to? Tu minus dwójka spadnie, więc będzie minus 2c1 e do minus 2t plus po prostu c2 e do t. Tutaj będzie plus 1,2 sinus t plus 0,4 cosinus t. No tutaj dalej jeszcze ta dwójka wyjdzie, więc się zrobi minus 0,2 sinus 2t. No i plus 0,6 cosinus 2t. Ok, więc jak podstawimy pod to 0, to dostaniemy minus 2c1 plus c2. Tutaj to się wyzeruje, to się zrobi plus 0,4, to się znowu wyzeruje i plus 0,6 równa się 1. Taki układ równań dostajemy i o, promocja. 0,4, 0,6 skasuje się z jedynką. Tutaj możemy sobie przerzucić, więc będziemy mieć, że c1 plus c2 minus 1,1, jak przerzucimy, to dostaniemy 1 dziesiątą. A tutaj będziemy mieć minus 2c1 plus c2 równa się 0. No i możemy teraz odjąć i dostaniemy 3c1, to się c2 skasuje, a tu wyjdzie 1 dziesiąta, czyli c1 będzie równy 1 trzydziesta. No a c2 w takim razie będzie co równe? Będzie równe 2c1, czyli 2 trzydzieste. Czyli nasze w takim razie y od t, wersja ostateczna to 1 trzydziesta, co tu było e do minus 2t, tak, e do minus 2t plus 2 trzydzieste e do t. No i dalej jaka tam ta końcówka była? Minus 1,2 cosinus t, minus 1,2 cosinus t, plus 0,4 sinus t, plus 0,4 sinus t. No i na końcu była 1 dziesiąta cosinus i 0,3 sinus, czyli plus 1 dziesiąta cosinus 2t plus 0,3 sinus 2t. To jest nasze tutaj rozwiązanie.
Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.